Przyjechaliśmy tutaj w dniu meczu, bo Ostrów nie jest daleko stąd, z Włocławka, Kalisz. Zrobiliśmy to, co się od nas należało. Zagraliśmy bardzo twardo w obronie, zdeterminowanie lepiej niż w pierwszym meczu i to musi być nasz kierunek, w którym musimy iść. Wygrana, cena wygrana, bo jak wiemy, Stal ma wielką tradycję i ja myślę, że przywróci do swoich starych torów i nie jedna drużyna będzie miała ciężko tutaj.
Zaczęliśmy od samego początku, jak już trener mówił, koncentracja była na boisku, zaczęliśmy wszystko robić to, co jak był game plan. Wykonaliśmy w pierwszej połowie tak jak mieliśmy grać, wszystko się udało. W trzeciej kwarcie no niestety trochę upadła nam nasza koncentracja. Przeciwnik dobrze zagrał i skrócił mecz na 14 punktów, ale udało nam się jeszcze skontrolować wszystko i wygraliśmy ciężki mecz.
Nie ma co, musimy pogratulować zespołu z Włocławka na wygranym meczu. <clears throat> Dla nas, co mogę powiedzieć? Pierwszy mecz, ja myślę, że trochę presję mieliśmy większą, jeżeli jest potrzeba. Presję po prostu na ten, bo pierwszy mecz gramy u siebie, jesteśmy beniaminkiem Ekstraklasy i żeby się po prostu jak powiedzieć, za dużo oczekiwania było w głowach wszystkich nas. Na przykład, nie wiem, czy będzie hala pełna, czyli kibice przyjadą, czy jak się pokażemy na tym pierwszym meczu i po prostu za dużo tej presji było. Mecz jest wygrany w pierwszej połowie, bo zabrakło koncentracja, która jest powodem była właśnie to, co przed chwilą powiedziałem. Brak koncentracji w obronie. Pozwoliliśmy przeciwniku za dużo punktów, żeby nam rzucić 50 punktów do połowy, to jest za dużo dla jednego zespołu, który gra u siebie, który chce walczyć i chce się pokazać. Ja mogę powiedzieć, że zawodnicy chcieli i walczyli, dali swój maksimum. Brak tylko te koncentracji, na którą musimy pracować.
Nie, tutaj nie trudno się zgodzić z trenerem, co powiedział. No, myślę, że takie sytuacje, które naprawdę błahostki, czy hala będzie pełna, czy nie. I gdzieś to w głowach się działo i tej koncentracji zabrakło. W pierwszej połowie, grając u siebie, tracimy 50 punktów, było zdecydowanie za dużo.
No, przede wszystkim koncentracja. Każdy z nas, który wychodził, chciał jak najlepiej, chciał walczyć, bić się. No wyszło jak wyszło, trzeba usiąść, myślę, że wyciągnąć konsekwencje tutaj, usiąść z całym zespołem, z trenerem i przygotować się do następnego spotkania. To myślę, że powinniśmy jak najszybciej zapomnieć o tej porażce, przede wszystkim o porażce, a o grze będziemy rozmawiać i będziemy dalej pracować na każdym treningu. No i tyle, no. Musimy się bić, walczyć, jesteśmy beniaminkiem. Tyle. Przede wszystkim no, musimy pokazać charakter, że jesteśmy drużyną, że jesteśmy wszyscy razem.